Dzień dobry Państwu, Festiwal Poezji Stardust się kłania. Przyjechaliśmy do Was i każdy z poetów, którzy, którzy tutaj są, przeczyta wiersz.
Mężczyźnie ku pamięci. Wciąż pamiętaj o tym, jeśli chcesz mieć klasę. Mężczyzna ma płacić, a nie trzymać kasę.
Wątroba. Pewien satyryk z Rudzicy chodził od dwóch dni w spódnicy. Użądliła go pszczoła i przykryć tego nie zdoła, póki co sam siedzi w piwnicy.
Dziękujemy bardzo za uwagę, jedziemy dalej. Państwa zapraszamy. Festiwal Poezji Stardust. Po prostu chciałem zrobić coś do, dla ludzi, dla młodych ludzi, żeby ludzie wiedzieli, że w Bielsku-Białej odbywa się festiwal Stardust, festiwal poezji.
Wrosłam mocno w tę piękną beskidzką ziemię. Jak młoda buczyna zapuściłam głęboko korzenie, by na przekór wichrom i burzom życiowych doświadczeń wytrwać jak bukowe konary. A życie, życie zmusiło mnie nauczyć się gubić jesienne liście trosk i zmartwień.
Jest to pomysł, który poeci podchwycili. Przed chwilą cały autobus poetów wysiadł. Przejechaliśmy Bielsko-Białą wzdłuż i wszerz, w zasadzie wszerz i wszerz.
Powroty nocą. Latarnie mym drogowskazem, każda pokazuje drogę, każda kłamie. Nie idę w stronę, w którą chcę. Wracam z miejsca, gdzie chcę być. Dlaczego tak jest? Każdy krok dalej dodaje łez, każdy krok dalej zabiera mi ciebie. Chcę zawrócić, lecz nie mogę. Ostatni pociąg dawno odjechał.
Ja tu jadę bez biletu, ja nie wiem, dokąd zmierzam. Podobno gdzieś ta poezja jest. Obawiam się pana rewizora. Powtarzam, ja nie mam biletu.
Tak, poeci mogą jeździć, poeci muszą jeździć na gapę, ponieważ ta adrenalina, ten stres yy, powoduje nowe pomysły, nowe wrażenia i jak trzeba przed kanarem uciekać, to też się dzieje. To jest yy, i na poezję, i na prozę.
Bardzo mi się podoba, bo pierwszy raz jadę bez biletu autobusem i nie muszę się bać, że ktoś mnie wyrzuci.
Coś nowego i coś, co może wszystkich zainteresować i przyciągnąć do poezji.
Wydaje mi się, że w końcu e, po raz kolejny poezja wyszła na ulicę.
Poeta z dorobkiem. Co flaszka, to fraszka. Wzięty poeta. Co fraszka, to igraszka.
Chodnik z jabłek w sumie jak czarna polewka, studzi. Nożem otwierasz owoce dojrzałe do konsumpcji. My skonsumowaliśmy się jak niedojrzałe śliwki.
Po jednej, po jednej. Dobry poeta, nawet siedząc na sedesie, usłyszy echo, które wena niesie. <laughs> Dziękuję.
Tak naprawdę, taka fraszka. No nie, to może być, może być wiersz o miłości, ale to by miało trzy wersy.